Zimna woda zdrowia doda. Wiedzą o tym dobrze miłomłyńskie morsy. Plaża miejska nad jeziorem Ilińsk w Miłomłynie w każdy weekend przeżywa prawdziwe oblężenie.
Ten rok dopisuje wszystkim morsom. Jest zima, super aura, mrozy, śnieg, także pogoda jest do morsowania jest super. Przyjeżdżamy około 10-12 osób w kilku transzach, tak. Grupa miłomłyńskich morsów spotyka się o godzinie 12 w każdą niedzielę.
Choć dookoła leży śnieg, atmosfera jest gorąca. Jeszcze tylko krótka rozgrzewka i już można wchodzić do naprawdę zimnej wody.
Krew buzuje w człowieku i nie potrzebuje tego ciepła takiego, nie? A ciepło nie ucieka, bo kapelusz na głowie.
Bardzo się cieszę, bo fajną grupę mamy i to tak mobilizuje, żeby przyjść, bo ja co prawda mieszkam nad jeziorem, tam kawałek dalej, ale to samej to niekoniecznie. W grupie to jest super.
Amatorzy zimowych kąpieli w Miłomłynie przekonują, że lodowata woda hartuje organizm, pozwala na zachowanie dobrego zdrowia i pogody ducha.
Najlepsze jest wrażenie po. <laughs> Tak jest człowiek świeży, pełny energii, organizm jest pobudzony do działania, bo nie ma innego wyjścia. Także jest super.
Sama myślałam o tym już od wielu lat, także cieszę się, że w końcu udało się zrealizować ten plan. Chodź, Wodziszku, też się pokażesz.
Ja też.
A tu jest kolejne pokolenie morsów.
<laughs>
Jeszcze nie w tym sezonie, może za rok, za dwa.
Ja dzisiaj chodziłam bez butów i bez skarpet.
Właśnie od czegoś trzeba zacząć, <laughs> także to jest dobry początek.
Aby zostać morsem, kluczową rolę odgrywa chęć. Kąpiele w lodowatej wodzie mają wyjść przede wszystkim na zdrowie, dlatego warto słuchać swojego organizmu i robić wszystko z głową.